Eluwina! Laki z tej strony, wasz pozytywnie nastawiony znajomy i youtuber Laki, siemanko! Wow, jestem właśnie w pracy, dostałem nową pracę, słuchajcie. Zaparkuję tutaj ten skuterek, okej. Dostarczam dokładnie jedzenie pod dom na zamówienie, ponieważ ludzie nie mogą wychodzić z domu, niektórzy są chorzy, niektórzy coś, no a ja po prostu dostarczam im burgery pod dom. Proszę, burgerek, drin, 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 drin. Dzwonię, okej, zadzwoniłem, odłożyłem burgerka, tu już czeka na kogoś burgerek i idę dostarczyć następnej osobie właśnie burgerka. Ale super, ale super, jedziemy dalej, jedziemy już od razu do tego.
<laughs> O!
Lakuś, nie skacz po śmietnikach, co ty? Na śmietniku się bawisz? Złaź z tych śmietników.
No, tylko skaczę sobie, no nic przecież się nie stanie.
No ale po śmietnikach, no weź, zejdź, weź, zejdź. Ja ogólnie jestem, teraz jeszcze muszę dowieść jedno jedzonko, wiesz?
No dobra, ale słuchaj, to wróć do domu i będziemy grali w grę planszową. Ja tam już mama powinna rozkładać planszę. W sumie to ja idę już.
O! Grę planszową? Super pomysł, dobra, to leć do domu.
No.
Ja jeszcze muszę rozwieźć jedno jedzonko tutaj pod dom i już od razu jadę do domu. Wow, ale super. Pani Klaudio! Ej, słuchajcie, chcieliście poznać panią Klaudię. To jest pani Klaudia, pamiętacie? To jest ta, którą pisaliście mi w komentarzu. To chcemy poznać panią Klaudię. Pani Klaudio, mam dla pani jedzonko.
No, ratuj mnie!
Czemu mam cię ratować? Co się dzieje? Już wchodzę tutaj do góry, spokojnie. Wow! Ej, ale czemu u pani jest lawa w domu?
Nie wiem, co się dzieje.
Już do pani wchodzę do góry, mogę tutaj po tej drabince? O, jak ten dom parzy w ogóle, ile tutaj jest lawy? Pani, co u pani się w domu stało? Niech pani mi wytłumaczy.
Nie mam pojęcia, ja nie schodzę na dół. Wszędzie jest lawa.
Pani przejdzie, zrobi mi miejsce, ja wejdę. <gasps> Uuu, tu coś dziwnego się u pani stało. Jakby jakieś przejście pomiędzy lawą. Wie pani co? Tutaj się stworzył chyba jakiś labirynt.
Labirynt w moim domu?
Ja nie wiem, ale ja już kończę w tym momencie pracę, zostawiam tutaj pani burgera, polecam pani przejść ten labirynt i wydaje mi się, że ten poziom lawy powinien spaść. Już nie
Ja się stąd nie ruszę, no już zadzwoniłam po straż pożarną.
Dobrze, dobrze, ja dzisiaj nie mogę pani pomóc, bo idę grać w gry planszowe, to do widzenia. Wow, słuchajcie, zatrudnię się, znaczy teraz tutaj rozłożę to jedzonko, no bo nie mam jak na rachunki w ogóle, muszę za prąd zapłacić, za wodę, a korzystam z tego domu cały czas. Pomożecie mi? Pomożecie mi, potrzebuję więcej pieniążków właśnie tutaj do naszego domu, to kliknijcie łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, bo to się równa więcej pieniążków na naszym serwerze. No musimy uzbierać No dużo musimy uzbierać tych pieniążków, dlatego pomóżcie mi uzbierać na rachunki, bo nie mam teraz pieniędzy. Ej!
Dobra, Lakuś, to teraz twoja kolej. To ja ci wylosuję kartę.
Co oni?
O!
Co wy gracie? Wy gracie w gry planszowe? Ej, Frania, co tu się dzieje? Dom nasz się pali, nasz dom się pali, co tutaj się dzieje? Ej, Frania!
Aj, zapomniałam wyłączyć pieca.
Pieca? Jak to zapomnieć wyłączyć pieca? Już tutaj! Wow, szybko, szybko!
O.
Wow, całe szczęście. Jak zapomniałaś wyłączyć pieca?
No i teraz zaleje nam wszystko.
To co, grałaś w gry planszowe z Lakusiem i zapomniałaś wyłączyć pieca tutaj? Wow, ciasto ugotowałaś dla widzów?
No, upiekłam ciasta. Ale to chodź, chodź teraz tu pogramy, ale nie wiem, czy się nie spaliło w sumie.
Nie no.
A nie, jest, dobre jest.
Super, super. Ja tutaj dam rybkom jabłuszko złote, bo to rybki złote. No dobrze, no to grajmy. Co tutaj macie za karty? Ja ostatnio...
No to musisz wylosować kartę. Na nim jest zadanie. Wybierasz sobie najpierw, czy chcesz łatwe, średnie czy trudne.
A ja nie mogę do tej skrzynki zaglądać, to musisz mi rzucić tą kartę z tej skrzynki.
Znaczy najpierw Lakuś ma zadanie. To twoje było...
Ja ostatnio ogólnie grałem w YouTubers Go. To były karty YouTuberów. Tutaj ja mam jakieś inne karty. Wow, inny Monopoly. Kto zna Monopoly? Napiszcie w komentarzu, kto zna Monopoly. No dobra. To co, teraz ja losuję tą kartę? Czy Lakuś?
No, Lakuś, masz... O, łatwe masz zadanie. Ile to 2 plus 2?
Lakuś, ile to 2 plus 2? No to na pewno wiesz.
4.
Podpowiedzcie widzowie.
O, dobrze, dobrze, to masz jeden punkt, już łatwe.
Ile to? Dobrze.
Dobra, teraz moja kolej w sumie.
Wow. Czy daj teraz mi wylosować może. Ja teraz chcę.
No zrób 3 przysiady, to średnie pytanie, średnie zadanie. Łatwe, łatwe to średnie zadanie.
Ale łatwe.
2, 3. Dobra, to teraz twoje zadanie.
Teraz moje zadanie.
Też ci wylosuję?
Przeczytaj mi, no. Już się nie mogę doczekać, bo zaraz ogólnie muszę...
Przejdź labirynt.
Jaki labirynt?
Nie wiem. Laki, gdzie jesteś? Laki?
Ło! Ej! Franek, Laki? Lakuś? Frania? Ej! Miałem przejść labirynt i wykonać zadanie, to a... Co to jest za labirynt? Jaki ogromny labirynt! Co tu się w ogóle wyrabia? Labirynt z lawy? Wow! I tam, to chyba tam trzeba przejść do tego diamentowego właśnie filaru. No dobra, to ja teraz ułożę sobie drogę, jak to przejść. Tutaj pójdę w prawo, tutaj pójdę w lewo, okej. Wow! Ej, chciałem sobie ułatwić, ale teraz tak naprawdę spadłem.
Ktoś steruje tym labiryntem. Uuu. Teraz znaleźć odpowiednią trasę i dostać się w tamtym kierunku. W tamtym kierunku. Gdzie by tu iść? Ale zobaczcie, jestem takim małym chłopczykiem, małym lakim, a tutaj jest taki duży labirynt. A ten kto?
No nie, i znowu jestem na początku, cały czas, znowu te żelki. O, pomóż mi stąd wyjść, proszę cię, pomóż mi stąd wyjść, już tutaj błądzę.
Co to się dzieje?
24 godziny już tutaj pewnie jestem.
Czy ty próbujesz wydostać się z tego labiryntu?
Tak, ja wczoraj, na pewno wczoraj.
Ała. Ała.
Zacząłem grać sobie z synem w grę. No i trafiłem tutaj, wylosowałem zadanie. Wczoraj o 12 zaczęliśmy. Która jest godzina?
Teraz to już jest... Wow, teraz to już jest następnego dnia o 13 w południe. Koleś.
No nie, nie, no muszę stąd wyjść jak najszybciej. Nie wiem,
Czekaj. Ja ci pomogę, rozejrzyjmy się. Na pewno jest stąd jakieś wyjście, no nie ma takich labiryntów, gdzie nie da się ich przejść. Czekaj, ja tutaj coś widzę. Wow, tutaj coś jest.
Wow.
Jakieś schody? I diamenty? O! Nie uwierzyłbym. Normalnie już znalazłem chyba przejście. To już jest koniec. Dobra, klikam ten guzik i zaraz ten.
Graczu numer 3, odpadasz z gry, twój czas się skończył.
Ale jak to? Kto to mówił? Kto to powiedział? Ja przyciskam ten przycisk, przyciskam ten przycisk. I co teraz? Halo? Ej. Co to było? Gracz numer 3? Odpadasz z gry? Czas się skończył? A, to chyba nie o mnie chodziło, nie wiem. Nie wiem, czy to o mnie chodziło. Nie, no ja nie jestem numer 3, może to ten koleś, który tutaj szukał trasy. Nieważne. <gasps> Wow!
To mnie wywołuje.
O nie! Kim ty jesteś? Kim ty jesteś? Kto ty jesteś? O. Się chowam.
Obudziłeś mnie z mojego snu.
Nie podchodź do mnie, duchu! Nie podchodź do mnie, duchu!
To ty nacisnąłeś przycisk.
To ja nacisnąłem przycisk.
Na pewno ty nacisnąłeś przycisk.
No tak, to ja, przyznaję się, ale czemu? Co się stało, jak przycisnąłem ten przycisk?
No, obudziłeś mnie. To jest mój budzik. Co ty tu właściwie robisz?
Grałem w grę planszową i trafiłem tutaj i nie wiem teraz, jak się stąd wydostać. Przed chwilą widziałem tutaj kolesia, który też się mógł się stąd wydostać. Może wleć do góry, duszku, i mi podpowiedz trasę, gdzie mam iść.
Przecież to jest taki łatwy labirynt. Zaraz ci powiem, jak tędy przejść.
O, super. Tędy? Tędy mam iść?
O nie, czekaj, czekaj, czekaj.
Ale jak ja mam tu przejść?
Tutaj. Tu już znalazłem wyjście. Tutaj, pod obrazem, za obrazem.
Uuu.
Serio? Za obrazem? Walcz jak zawodnik karate. I tutaj jest dwóch karateków. Za obrazem! Wow, ale super, Duszek mi normalnie będzie podpowiadał. Ej, Duszku, ja myślałem, że ty jesteś... Wystraszyłem się na ciebie na początku, ale tutaj teraz... Naprawdę? Jest dobrze.
Nie no, mi zależy, żebyś jak najszybciej stąd wyszedł, bo mi naprawdę przeszkadzasz.
Tutaj są jakieś stworzonka kaktusowe. O, a tutaj ten Meksykanin, którego znam. Siema, ziomeczku, siema, siema. Dobra, tutaj przechodzę taki parkurek. To łatwiutkie, patrzcie, ale łatwiutkie. Oni chyba się patrzą na mnie, bo myślą, że ja skuszę. I mi podpowiadają, a wpadnij do lawy, wpadnij do lawy, ale nie, nie udało wam się. Duszku, a gdzie teraz mam iść? W którym kierunku?
Tutaj prosto, o!
Co to za karateka? Ej, tam było napisane, walcz jak karateka, ale ja nie mam umiejętności karateka w duszku.
No to uciekaj w takim razie.
Duszku, ja nie znam ukemi i różnych tych chwytów.
Dobra, pomogę ci, bo sam chyba nie dasz rady. A dla mnie taki karateka to nic. Uciekaj, ja go przytrzymam.
O, dobra, przytrzymaj go, ja już uciekam. Dobra, dobra, dobra. Przytrzymaj go jeszcze chwilę, już, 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 już. Jestem. Ja, dobra. Gdyby nie ty, Duszku, to ja bym normalnie nie wiedział, jak się zachować w tym labiryncie.
No nie ma problemu.
Tam coś widzę.
Gdzie teraz?
Jest! Pieniążki tam są. Dobra, szybko. Biegnę, biegnę, biegnę. Tutaj na pewno jest coś dobrego. Tutaj na pewno jest coś dobrego. Co to jest?
Uważaj, uważaj!
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Au! Jo! Pułapka, to była pułapka. Nabrałem się na te pieniążki tutaj, lajki i subskrypcje. Wow, dobra, całe szczęście. Dwa serduszek życia mi zostało, mało brakowało. Widziałeś to, Duszku?
Widziałem, widziałem.
Mogłeś
Chodź za mną, już tu jesteśmy blisko. Nie zauważyłem, wiesz? Chciałem ci pomóc.
mnie ostrzec, właśnie. A tu?
O.
Kto to jest? Co to za farma uprawna trawy? Hej, farmerze. Czekaj, on coś mówi. Hej, ty też szukasz wyjścia? Ja nie mogę znaleźć, ale chciałbym tu zamieszkać na chwilę. Pomóż mi z roślinnością. Ej, słuchaj, on też nie może wyjść z tego labiryntu, czyli trzech ludzi tutaj już jest w tych labiryncie, którzy nie mogą stąd wyjść. Ale ty, Duszku, na pewno mi pomoże stąd wyjść, co?
Pomogę ci i chciałbym, żeby on też stąd wyszedł. Czy ja tu mieszkam? Co, będziemy razem mieszkać?
Czekaj, on tutaj proponuje mi taki... Dobra, pomogę ci z tą roślinnością. Tutaj mamy jakąś mączkę kostną kolorową, którą jeszcze dotychczas nie widziałem. O co tutaj chodzi? Wow! Ta mączka kostna powoduje, że wyrastają normalnie kwiaty innego koloru. Widziałeś, Duszku, takie kolory?
Jak ty tam chcesz dźwignię? Zaraz wezmę od niego ją siłą.
Dobra, to ten, to ten, to ten, dobra, spokojnie, już mam. To ten kwiatek, okej, tego zabierz mi. Ja wezmę dźwignię, okej. Dzięki, to hejka, masz posadzone kwiatki, proszę bardzo. Gdzie teraz, gdzie teraz? W prawo czy w lewo?
Nie wiem, sprawdzę, czekaj.
Oj, w lewo, w lewo tutaj. Tutaj, tutaj raczej.
W lewo? No dobra.
No tak mi się wydaje. A tu są drzwi jakieś.
To idziemy w lewo.
A może lepiej trzeba iść w prawo.
Nie wiem, no teraz już nie ma wyjścia. Ty, ale tu nie ma wyjścia. Duszku, duszku, tu nie ma jak przejść. Tu te drzwi są A, jednak jest, sorki, sorki.
O.
Jest! Czy mi się udało dojść tam, gdzie chciałem? Czy to jest koniec tego wszystkiego, tej gry planszowej?
Chyba tak. Wydaje mi się, że jesteś na końcu.
Ale
Nie wiem, ja nigdy stąd nie wychodziłem.
super, tą dźwignię dostałem od tego farmera. To ja już uciekam. Dzięki, Duszku, za pomoc. Pa!
O.
Jest! Udało mi się przejść. <gasps> Ale co to jest? Nie, no nie mówcie mi, że to nie jest koniec. Ja cię już myślałem, że to już koniec, ale to chwila, moment i chyba to przejdę. Nie, to nie jest jakieś ciężkie, ale to znów jest tak gorąco jak w tym labiryncie. Tyle lawy tutaj jest, że normalnie ja nie wiem, czy mi się uda. O, tam widzę koniec! Jest koniec, jest koniec. Jest portal, który spowoduje, że już wrócę do domu. A wyobrażacie sobie, że to jest cały czas gra planszowa? To jest tylko gra planszowa. Ciekawe, skąd Frania i Lakuś mieli taką grę planszową tutaj. Dobra, przejdźmy. Powolutku, na spokojnie, na spokojnie, nigdzie mi się nie spieszy. Znaczy, no spieszy mi się, bo muszę jeszcze dostarczyć Klaudii. Pamiętam, ona chciała burgery i ziemniaki, ale jej nie dostarczyłem. Teraz mi się przypomniało coli. Ja muszę wrócić do pracy i dostarczyć jej. Ale fajna ta Klaudia, nie? Spoko, spoko koleżanka ta z tej Klaudii. O, a tutaj jakiś śmiałek, który też próbuje się stąd wydostać. Hej!
He? Hej, hej, już kończymy, zaraz wyjdziemy. O!
A co to, co jak wpadniesz do lawy? Co jak wpadniesz do lawy? Wpadasz na koniec? Nie wiem. Dobra, ja już udało mi się udało, a tobie nie, dobra, ja już szybko lecę. I fiu!
O, wrócił.
Piu. Ej.
Ale ci to długo zajęło.
No ale... Jak to długo mi zajęło? Ja nie wiedziałem, że to jest jakaś gra, która przeteleportuje mnie do jakiegoś ogromnego labiryntu lawowego.
No przecież wiadomo, że to jest taka gra. Od początku wszyscy wiedzieli.
Lakuś, ja nie wiem. Ej, słuchajcie, ja muszę iść ogólnie. Pograjcie sobie jeszcze tutaj w tym Monopolii. Pójdę do tej tutaj obok sąsiadki, bo ona chyba ma ewidentnie problem ze swoim domem, wiesz, Franiu?
No dobra, możesz iść.
Okej. Wykręćmy tutaj. Co? Jeszcze nie kliknąłeś łapeczki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem? Ej, no weź, ja potrzebuję więcej pieniążków, no. Trochę już z was, część was kliknęła. No ale ci, co jeszcze nie kliknęli, to kliknijcie tą łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Pomożemy teraz koleżance, tutaj sąsiadce Klaudii. Klaudia, jak tam przeszłaś ten labirynt?
No nie, tutaj straż pożarna nie przyjechała. Ja nie chcę stąd wychodzić. Albo wynieś mnie stąd.
Wynieś się stąd? Dobra. Albo mogę ci pomóc jakoś przejść ten labirynt. Koniec tego labiryntu jest tutaj. Okej, okej, spokojnie, spokojnie. Coś w komputer wpiszę. Tu jest coś o labiryncie. Samotworzący się labirynt z lawy, okej? Jak go wyłączyć? Wpisz w komputer slash stop lawa na serwerze. Na serwerze trzeba włączyć lawę po prostu, okej? No ja wpisuję i co się stało? Klaudia, coś się stało już? Ja zobaczę. O, tutaj już nie ma tego... Tu już nie ma tego... Wow! Ej, Klaudia, już ci... O! Tutaj jeszcze widać resztki tej lawy.
Udało się?
Udało się! Udało się, już twój dom jest pusty, już nie ma lawy. To po prostu trzeba było wpisać slash undo i wtedy jakby stop lawa i wtedy się stopuje ta lawa na serwerze, wiesz?
A, no dobra. O, już myślałam, że cały dzień tutaj spędzę. Czekam na tą straż pożarną, oni chyba zajęci są strasznie dzisiaj.
No wiesz co, no wszystkie posiłki ogólnie na naszym serwerze są zajęte, bo no jest ten problem, nie? Że wszyscy ogólnie potrzebują pomocy, ale już wszystko będzie dobrze, wszystko będzie dobrze, wiesz?
Dobrze, super, dziękuję ci bardzo. Ja zostanę jeszcze na balkonie, sobie zjem się przewietrzę i...
Dobra, to papa. Pa. Dobra, to teraz ogólnie muszę iść dostarczyć jedzonko wziąć jedzenie i jeszcze parę jedzeń dostarczyć, tak? Do McDonalda, tylko gdzie był ten McDonald? W którym to kierunku? Dobra, już jadę. Halo? Szefu? Szefu, dzwonię do ciebie z telefonu. Dryń, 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 dryń. Halo? Ktoś mówi z tej strony? Telefon mam w ręce.
Halo, coś przerywa, halo.
O, hej szefu, ty słuchaj, ogólnie ja miałem szefu dojechać do ciebie do pracy, tam do McDonalda.
Wiesz co, mam jeszcze jedno zamówienie tylko na dzisiaj, więc w sumie nie wiem, czy musisz. Może zrobię inaczej, ja wracam właśnie do domu, to ja do ciebie podjadę, podrzucę ci zamówienie, ty je oddasz i ten. I skończysz pracę na dzisiaj. No nie ma sensu, żebyś przyjeżdżał teraz, bo ty z domu pewnie wracasz, tak?
No dobra, dobra, to ja wracam do domu. No właśnie zrobiłem sobie kółko teraz, bo już myślałem, że muszę jechać do pracy, ale jeśli już koniec, to okej.
Dobra, dobra, nie ma problemu.
To dawaj do mojego domu. Dobra, słuchajcie, już się zapowiada koniec. Dzięki, że wytrwaliście do końca. Oglądajcie codziennie moje filmiki, bo są codziennie nowe filmy na kanale. No i co? Nie zapominajcie o subskrypcji i lajkach. A ja teraz dostarczę zaraz od szefuńca jedzenie, gdzie on tylko jest. No i już będziemy kończyć ten odcineczek, nie? Dobra, jeszcze pokażę wam mojego szefuńca, jeśli jeszcze ciekawi, bo niektórzy piszą w komentarzach, pokaż twojego szefa, jak to wygląda, no to zaraz wam pokażę. Okej. On jak zwykle się spóźnia, no. Chodzę w lewo i w prawo, jak zwykle się spóźnia. Zobaczę w domu, dobra. Frania jak zwykle drzwi nie zamknęła, wychodząc z domu, no pięknie. Wow!
No, jestem, jestem już. Masz tutaj szybko te burgery.
Ty, no ale...
Dwa burgery blisko, tam naprzeciwko gdzieś dom. Czekaj, dokładny adres. Kolorowa 5.
Dobra.
To co to jest za miejsce? No, weź se moim samochodem pojedź na szybko.
Ty, ale żeś mi staranował tutaj żywopłot swoim Ferrarki.
No i przestań. Nie pierwszy, nie ostatni żywopłot. <laughs>
No to w sumie ta. No dobra, to ja już jadę.
No dobra, jedź, jedź. Ja sobie usiądę chwilę na ławce i ten, posiedzę. W tym czasie podwieziesz burgerka i kończymy.